Cześć! Jestem Rezer. Nagrywam teraz filmik, tutorial, jak przejść akt pierwszy w Hello Neighbor, więc no w sumie nie ma o czym gadać, więc zaczynajmy akt pierwszy, tak. I zaczynamy grę jako mały chłopiec, który zbiega w sumie z górki, kopiąc piłkę, bawiąc się, ciesząc. Więc no, czekamy, cutscenka się skończy i teraz biegniemy po prostu za piłką. Jak dobiegniemy do domku sąsiada, to będzie znowu krótka cutscenka. Można pominąć, ale my obejrzymy. Więc no. Widzimy, jak sąsiad zamyka piwnicę i się złamuje chyba, ale sąsiad nas zauważa, więc po prostu czekamy, aż nas złapie, bo nie możemy się teraz ruszyć. I jak nas złapie, to jest z powrotem krótka cutscenka. Zamyka znowu piwnicę i odstawia kluczyk do piwnicy w pokoju. Kluczyk jest bardzo potrzebny, bo do piwnicy, a to jest dom sąsiada. I my zaczynamy naprzeciwko jego domu. I zaczynamy grę. To jest dom sąsiada, to jest mój, nasz. I tu będziemy musieli się dostać do tych drzwi tam, piwnicy w środku, sąsiad. I kluczyk jest tu na górze w tym pokoju. I są dwa chyba, tak, dwa sposoby na dostanie się tam. Windą albo tą dziurą w dachu, więc ja się dostanę dziurą. Bierzemy tą przykrywkę od kosza i wrzucamy w to okno, żeby je wybić oczywiście.
I jak to zrobimy, sąsiad się wkurzy, zauważy nas. Po prostu wracamy do swojego domku i teraz potrzebujemy skrzynki, pudełka. Pudełka można zdobyć za jego domem albo u nas w domu pod schodami. To po prostu pójdę po te pudełka, będzie prościej na pewno. Jak je zbierzemy, to idziemy tutaj na tą półkę a la drabinę, żeby dostać się tam do środka. I sąsiad akurat u mnie idzie spać, więc nie złapie nas, więc możemy szybko wejść tutaj na górę i pudełka postawić. I tutaj musimy pójść na ten dach. Jak wejdziemy na ten dach, musimy skoczyć na ten drugi. Tu o, ostrożnie, żeby nie spaść. I wchodzimy przez to okno. Jak już tu jesteśmy, to wezmę sobie książkę, żeby widzieć więcej, bo te pudełko dużo zasłania. Tutaj to tą dźwignię przesuwamy. I teraz musimy się dostać tutaj. Ale te drzwi są zamknięte, nie można się dostać, więc bierzemy ten obraz i za obrazem jest dziura. I teraz możemy wejść do tej dziury. I tu jest kluczyk, żeby otworzyć te drzwi. Więc otwieramy je. I tutaj musimy się dostać, ponieważ tu jest kluczyk do piwnicy, ale blokuje nam krzesło te drzwi, więc nie dostaniemy się, więc tą dźwignię przestawiamy. Bierzemy ten kluczyk, ten kluczyk jest do auta, nam pomoże. I ten żółty nam się nie przyda i pudełka nam się przydadzą. W sumie to wezmę to i to. Później nam się przydadzą, później powiem. Teraz wyrzucę tą książkę, bo mi już jest niepotrzebna. Biorę ten kluczyk i ten kluczyk właśnie do auta, do bagażnika, więc skaczę po prostu. I otwieram szybko, biorę magnes. Ten kluczyk mi jeszcze jest niepotrzebny, ale sąsiad mnie widzi, no właśnie. To sobie pójdę. I ten magnes, jak można się domyślać, przyciąga metal i z tyłu po prostu pójdziemy, żeby przyciągnąć do tego magnesu kluczyk do garażu, a w garażu zdobędziemy wręcza. Wręcz, żeby dostać się na górę do tej dziury na dachu, więc idziemy za. I tutaj mamy tą małą wentylację taką. Stawiamy pod nią pudełka. Tutaj dwa wystarczą. Wchodzimy na te pudełka i przyciągamy tutaj rzeczy. To się akurat nam nie przyda, ale to się nam przyda. To jest ten klucz. To jest no, taki dziwny klucz. Wytrych taki. Ale dobra. Wchodzimy przez to okno. U mnie jest otwarte. Nie wiem, czy w każdej grze jest otwarte. Może sąsiad zniszczył. I to jest garaż. Normalnie jak nie macie tego, to po prostu wchodzicie tu sobie i do przodu i w prawo. Tutaj bierzemy tego wręcza.
I idziemy za dom jego sąsiada i otwieramy tutaj tą śrubkę. I wchodzimy do góry i wręcz nam już się nie przyda. I w sumie magnes też nie, to sobie wyrzucę. Skaczemy też tu i teraz zabieramy to krzesło, żeby móc wyjść, ale tu jest ten kluczyk do piwnicy. Najważniejsze to bierzemy tutaj, otwieramy te drzwi i już się udajemy do piwnicy. Przeciągamy tą wajchę, żeby ściana się odsunęła i łatwiej nam było pójść do piwnicy właśnie. Więc idziemy do salonu, otwieramy tą piwnicę, no i wchodzimy. I w piwnicy jest też również sekwencja, której nie lubię w sumie, ale no jest. Jesteśmy w piwnicy. Jak idziemy tu na dół, to ukryte przejście jest w pralce. Tak, bardzo pomysłowe w pralce. To wchodzimy. I jak wejdziemy tutaj do pralki, jesteśmy w pokoju. No, takim zamkniętym, ale tu jest okno, tu nie ma tego szkieletu, więc możemy przez nie wyskoczyć. Zabieramy to coś i odkładamy. I teraz otwieramy tą bramę. Idziemy. Tutaj za mną idźcie po prostu tak jak ja. Ciężko teraz opisywać, co się dzieje, ale otwieramy te drzwi. Otwieramy te drzwi. I te drzwi. Musimy je otworzyć, ponieważ włączymy prąd tutaj w tej skrzynce i wszystkie nam bramy się zamkną, więc po prostu otwieramy te drzwi, biegniemy sobie tutaj i no tutaj. I teraz dotrzemy na miejsce. Tutaj idziemy i tu jak włączymy prąd, to się otworzy. Przestanie tak mrygać i będzie otwarte, żeby generator włączyć, więc teraz sobie po prostu zniszczę te ceglane ściany, żeby te drzwi otworzyć. A nie, one zamknięte. To po prostu idziemy wyłączyć prąd teraz. Tak. Z powrotem całą drogę, żeby prąd wyłączyć. I tu. Czekaj. Tu, o. No, sam się pogubiłem, ale dobra. Wyłączamy prąd. Jak można zobaczyć, zgasły światła, brama się zamkła, więc szybko biegniemy tam włączyć generator. Tą samą drogą, tak jak wcześniej, bez żadnych problemów.
I tutaj powinno być otwarte i odpalamy ten, no, żeby otworzyć te drzwi do wyjścia. I te drzwi są zamknięte. Dobra. To po prostu wracamy się i jak już się wrócimy, to musimy z powrotem włączyć prąd, ale tu teraz pobiegnę. Tu. Się trochę zgubiłem moje. Tak, tu biegniemy, żeby otworzyć tą bramę. Opa, od razu. I teraz idziemy włączyć prąd, żeby nam się właśnie wszystkie bramy odpaliły. Otworzyły w sensie. Zbiegniemy tędy. Tu. I odpalamy prąd. Wszystko nam się pootwiera, więc mamy prostą drogę do wyjścia. I jak już dojdziemy tutaj, to po prostu otwieramy te drzwi dzięki generatorowi, odpaliliśmy, się otwiera. I zanim wejdziemy, muszę ostrzec, że tu nas będzie gonił sąsiad, więc wchodzimy i jest krótka cutscenka. I od razu biegniemy przed siebie, bez skręcania, tu nawet skrętów nie ma, tylko to główne. I tu na końcu są drzwi, kłódki, wszystko i sąsiad nas dogoni w końcu, złapie. I to w sumie było zaplanowane, więc i koniec w sumie. Akt drugi, koniec aktu pierwszego. Aktu drugiego nie będę robił teraz. Zrobię kiedy indziej, ponieważ po prostu szybki tutorial miał być na akt pierwszy. Akt drugi zrobię kiedy indziej, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwonkiem. I dziękuję za uwagę, dziękuję za wsparcie każdego, kto oglądał. Mam nadzieję, że się spodobało i dziękuję. Do widzenia, miłego dnia albo dobranoc i pa pa.